Hej, cześć, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w noc wigilijną. Moi drodzy, bardzo, bardzo Wam dziękuję, że zrobiliście mi prezent na święta. To tyle, co mogę na razie powiedzieć. Moi drodzy, serdecznie Was zapraszam i mam nadzieję, że także w najbliższą sobotę i ostatnią sobotę 2025 roku się to pojawi, a nie w nocy z soboty na niedzielę czy następnego dnia. Mam nadzieję, że będziecie mogli obejrzeć właśnie w sobotę, bo wtedy, moi drodzy, pojawi się vlog z podziękowaniami za wszystkie wasze subskrypcje, wyświetlenia i komentarze na moim kanale. Będę także czytał statystyki dotyczące kanału Monologowy Spejson. Także, moi drodzy, oczekujcie w najbliższej przyszłości, w najbliższych dniach tego vloga. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia, do następnego. Trzymajcie się, cześć.